W T V N dwadzieścia cztery prognoza pogody jest jedną z naszych informacyjnych specjalności. Teraz chcemy zaproponować widzom jeszcze więcej. Pogodowy kanał T V N Meteo. T V N Meteo pozwoli zorientować się w każdej chwili, czy spotka nas ulewa czy upał, śnieżna zadymka czy odwilż, wichura czy bezchmurne niebo. Nasze prognozy mają bardzo wysoką sprawdzalność. Pokazujemy pogodę z tych miejsc, które widzów interesują najbardziej. T V N Meteo. Okno na dobrą pogodę.
Śmiertonka, ach śmiertonka, codziennie twój portfel z kasy wypróżnimy. Witamy już w naszej trzeciej obsranej ofercie. Dzisiaj możecie wysyłać w komentarzach numery od jeden do stu i wygrać coś w naszym loto. W tym miesiącu losujemy zwycięzcę dziesięciu groszy. I mam dla was bardzo fajną informację, lecz to pod koniec reklamy. Ale przejdźmy do oferty. Dzisiaj zaczynamy od bogactw. Samolot pod nazwą Ajekaczka. Nie jesteśmy tak bogaci na taki samolot, ale możecie się ocieszyć takim. Lata po ziemi. Dla dzieci od dziesięciu lat. Koszt to dziesięć śmiertonkowych żetonów. Szkoda aż szkoda kupować. Używana trzy miesiące przez dziecko Neo. Stan jak widać na zdjęciu. Przecena z dziesięciu milionów czegoś na dziesięć milionów złotych. Telefon iPhone. Jest to telefon nowej generacji. Czasami się odpala. Bateria jest bardzo mocna. Wytrwaje do pięciu godzin, ale nie ma jej w zestawie. Gwarancja trwa dziesięć minut przed przyjściem do kasy, a telefon kosztuje dziesięć kaczek i pięćdziesiąt milionów kurczaczek jaj złożonych przez Toska.
Gra Brzydcy i Wściekli. Jest ona na platformę PlayStation trzy. Pokażemy wam dwa obrazki z gry. Można ją kupić tylko o nas popremierowo. Jeżeli chcecie zobaczyć trailer, wpiszcie nazwę tej gry w wyszukiwarce. Kosztuje ona tysiąc jenów marko przemysłowych wyciągniętych z reaktora w Czarnobylu. Deskorolka. Można na niej jeździć, jeżeli jesteście super menelem. Kosztuje ona tylko jedną świnkę morską latającą samolotem. Golinany tort dla danego. Smaczny. Nic dodać, nic ująć. Kosztuje dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć odcinków pięćset sposobów na, na Blu-rayu. I uwaga, oferta dnia. Gówno warte gówniane chińskie czapki. Pasują na łeb każdego Chińczyka. Gdy ktoś zobaczy cię w takiej czapce, od razu pomyśli, że jesteś gówniany. Kosztuje tylko nie pięć, nie pięćdziesiąt, nie pięćset, nie pięć tysięcy. I uwaga, tylko pięćdziesiąt tysięcy złotych chińskich. I teraz wam powiem nowinę. Piszcie w komentarzach pomysły na piąty odcinek Śmiertonki. W następnej, czyli czwartej części też piszcie. W piątym odcinku na sto procent wykorzystamy je. Ten film nie miał na celu nikogo razić ani skrzywdzić. Śmiertonka, ach śmiertonka, codziennie twój portfel z kasy wypróżnimy.
Tworzymy legendę. Rok po roku. Miasto Odporny. dwa tysiące dziesięć. Nissan Qashqai. Historia trwa na w w w kropka nissan kropka p l.
Żulonka. W tym tygodniu polecamy. Woda w proszku do zalania wodą smaczna i zdrowa marki doktor Freeman, można ją wciągać, faza po niej jest mocna, poleca Magda Gessler, niezastąpiona w kuchni, tylko tysiąc trzysta trzydzieści sześć diamentów z Minecraft. Luftwafelki poleca Adolf Hitler z kremem waniliowym, smaczne i pożywne marki nazistowskie Niemcy, tylko cztery marki niemieckie. Bajka dla dzieci Franklin ściąga pornole z bobrem, idealna dla dzieci, edukacyjna, poradnik jak je pobierać, dobra na dobranockę, poleca Instytut Matki i Dziecka. Tylko sześćdziesiąt dziewięć gramów koksu mongolskiego. Internet wymaga czytnika dyskietek, oglądaj filmy na YouTube, RedTube i tak dalej, zabawa dla całej rodziny, tylko tysiąc trzysta trzydzieści siedem funtów kazachstańskich. Gumowy kurczok, dobry do kąpieli w wannie, idealny dla każdego fanu C S G O. Jak się nie będziesz z nim kąpał, to cię w kałuży utopi. C S G O sprzedawany oddzielnie, tylko czterysta siedemdziesiąt jeden rumuńskich cegieł. Zabawka Pan Pomarańcz, uczy, bawi, wychowuje, zabawka roku dwa tysiące pierwszego, polecana przez Kwaśniewskiego, zrobiona z bezpiecznego chińskiego plastiku, darmowe paliwo na koszmary, dobry prezent na Dzień Dziecka, dla przedszkolaka i tak dalej, tylko czterysta dwadzieścia paczek Doritos. Żulonka, zapraszamy do naszych sklepów w całej Polsce.
Samochody Fiat. Nowoczesne, ekonomiczne, wytrzymałe, najlepsze w swojej klasie. Tylko dla posiadaczy przedpłat na Fiata sto dwadzieścia sześć P. Kupisz samochody Fiata bez cła. Sprzedaż w sześćdziesięciu jeden punktach w całej Polsce. Więcej informacji znajdziesz w prasie codziennej.
Ból głowy. Nuda. Klasyczny ból dupy. Twoja kobieta znowu drze japę. Została ostatnia dycha w portfelu, a tobie odechciewa się żyć? Weź się napierdol. Weź się napierdol i twoje życie nabierze kolorów. Twój ból głowy zniknie automatycznie. Kobieta przestanie się odzywać i będziesz miał wieczną imprezę.
Kurwy!
Weź się napierdol.
Polska mistrzem Polski!
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, bądź po prostu miej w to wyjebane.